Dajesz, Darek, dajesz!
Dwaaj zawodnicy na drugą rundę. Rozciągnięta stawka.
No tych podjazdów tam trochę jest.
Dawaj, dawaj!
Połączone kategorie Elita i M jeden.
Ale wiesz co, tam na tych technicznych mu poleć, bo tam naprawdę
Bardzo mocna stawka w tym wyścigu.
Mówię ci, tam jest jeden fałszywy ruch i leżysz.
No i pandy coś kiepsko.
Michał Kachel, team Lewa Wełna,
O, panda. No ja to powiem ci, dojechałam, to mi się momentalnie tak zimno.
Jedzie Kamil chyba.
Idziemy, Marek, chyba się przejdzie.
Jedzie Kamil, Kamil.
Jedzie, jedzie.
Dawaj, Kamil, dawaj! Dobrze jest! Jedziesz, jedzie!
Kamil Dąbrowski
Dobrze, shaltował przy tym, przy zakręcie.
i Merida Bike.
Dawaj, pandy, dawać!
Kolejni zawodnicy Wojtek Tusk, numer trzydziesty.
Nie ociągać się! Wilku, grzejesz, rzuć tą koszulę! Kurna, Wilku, ty, na dwadzieścia dziewięć, ty, wszyscy go opierdzielili. Masakra. Siedzenie mu pełniej daj. Dawaj, dawaj! O kurna, Wilkowi.